Jeżeli uczysz się jakiegoś języka obcego i szukasz porad dotyczących nauki języków obcych albo skutecznych metod, być może spotkałeś się z tym, że tłumaczenie może być dobrą metodą nauki języków obcych. Moim zdaniem tłumaczenie powoduje więcej szkody niż pożytku i w tym odcinku wytłumaczę Ci dlaczego. Twoim celem, jeżeli uczysz się języka obcego, jest to, żeby nauczyć się mówić, a najlepiej myśleć i mówić w tym języku. I obecność języka polskiego w procesie nauki powinna być ograniczona do minimum. Oczywiście na początku jest to normalne, że trochę tego polskiego używamy, nie da się tego całkowicie wyeliminować, ale trzeba to zrobić tak szybko, jak tylko się da. I możesz się zastanawiać, no ale dlaczego? Czy w tym jest coś złego, że będę używać trochę polskiego w nauce języka obcego? Oczywiście używanie języka polskiego, na przykład na zajęciach z nauczycielem, jest dużo wygodniejsze i trudno jest z tego zrezygnować, wiem o tym. Ale jeżeli nie robisz żadnych postępów albo takich postępów, jakich oczekujesz, to właśnie to może być wytłumaczeniem. Częste używanie języka polskiego w nauce języka obcego powoduje, że nigdy nie nabierzesz pełnej płynności w posługiwaniu się tym językiem i nigdy nie nauczysz się myśleć w tym języku. Dlaczego ja nie mam problemu z tym, żeby mówić w języku obcym od samego początku nauki? Bo dla mnie język polski nie istnieje. Kiedy ja mówię coś w języku obcym, kiedy uczę się jakiegoś języka obcego, to dla mnie język polski nie istnieje. Ja się zachowuję tak, jakbym w ogóle nie znał ani słowa po polsku. I jeżeli chcę coś powiedzieć w dowolnym języku obcym, czy takim, który znam bardzo dobrze, czy w takim języku, którego się dopiero uczę, to ja nie układam w głowie zdania po polsku i nie tłumaczę go na język obcy, tylko od razu myślę i mówię w tym języku obcym. I to właśnie daje płynność. I między innymi dlatego nie jestem fanem stosowania tłumaczenia w nauce języków. Bo tłumaczenie przyzwyczaja cię do myślenia, żeby powiedzieć coś w języku obcym, muszę najpierw mieć zdanie po polsku. To jest nieprawda. Jeżeli stosujesz takie podejście, to mówisz wolniej, mówisz z błędami, bo wiele błędów, które popełniamy w języku obcym, wynika z tego, że tłumaczymy wszystko bezpośrednio z języka polskiego i to prowadzi do tego, że będziesz kopiować polską składnię zdania i będziesz przez to popełniać więcej błędów w języku obcym.
Jest też inna rzecz, która nie podoba mi się w tej metodzie. Chodzi o to, że jeżeli często stosujemy takie tłumaczenia, jeżeli tłumaczenie jest dla nas ćwiczeniem językowym, to łatwo jest założyć, że określone zdania czy określone słowa mają tylko jedno poprawne tłumaczenie w innym języku. Języki to nie jest matematyka, gdzie 2 plus 2 zawsze równa się 4. Tłumaczeń mniej lub bardziej poprawnych można stworzyć kilka, kilkanaście, czasem kilkadziesiąt. I kiedy coś tłumaczysz i masz przed sobą tekst w języku polskim i w języku obcym, łatwo jest założyć, że słowo w języku A równa się słowo w języku B. I że zawsze, gdy w języku polskim użyłbym słowa X, to w języku obcym powinienem użyć zawsze słowa Y. To jest oczywista nieprawda. Może się wydawać, że tłumaczenie ma jakiś sens, kiedy uczysz się tylko języków europejskich, bo one mają zbliżoną strukturę zdania. Tutaj mam na myśli języki germańskie, romańskie, ale też słowiańskie. Wtedy bardzo często można tłumaczyć różne zdania niemalże słowo w słowo. Ale kiedy zaczniesz uczyć się bardziej egzotycznych języków, zorientujesz się, że ta metoda kompletnie nie ma sensu, bo w tych językach struktura zdania jest zupełnie inna. Jeżeli na przykład w języku polskim czy w języku angielskim słowa w jakimś zdaniu występują w kolejności 1, 2, 3, 4, 5, to tłumaczenie takiego zdania na język obcy to będzie 3, 5, 1, 4, a tego drugiego elementu w ogóle nie będzie na przykład. I w takiej sytuacji to, żeby od razu nauczyć się myśleć w języku obcym, jest jeszcze ważniejsze. Dlatego w takich przypadkach tłumaczenie już kompletnie się moim zdaniem nie sprawdzi. Podam Ci może konkretny przykład. Od kilku miesięcy uczę się języka tajskiego, który jest właśnie takim egzotycznym językiem. I ten język działa zupełnie inaczej niż te najpopularniejsze języki, których uczymy się w Polsce czy w Europie. I gdybym miał ćwiczyć ten język w ten sposób, że miałbym jakiś tekst po polsku i miałbym go tłumaczyć na język tajski, to po prostu bym zwariował, bo to samo znaczenie często wyraża się w zupełnie inny sposób i w takich sytuacjach taka metoda kompletnie się nie sprawdza i moim zdaniem niczemu nie służy. Oczywiście będą osoby, które powiedzą, a ja to lubię, u mnie to działa. No okej, no nie jest tak, że w ten sposób nie można się niczego nauczyć, pod warunkiem, że tłumaczysz na język obcy, bo jeżeli chcesz tłumaczyć coś z języka obcego na polski, to moim zdaniem kompletnie to nie ma sensu.
Ale ta metoda ma moim zdaniem wiele wad i chyba tą największą wadą jest to, że cały czas masz kontakt z językiem polskim, że nawet jeżeli będziesz na jakimś bardziej zaawansowanym etapie nauki, ten język polski cały czas będzie obecny, a moim zdaniem to nie jest nic dobrego. Twoim zadaniem jest jak najszybciej nauczyć się myśleć i dzięki temu mówić od razu w języku obcym. Jeżeli uczysz się jakiegoś języka obcego, powinieneś używać języka polskiego tylko wtedy, kiedy to jest absolutnie konieczne. Natomiast we wszystkich pozostałych przypadkach powinieneś zachowywać się tak, jakbyś nie znał języka polskiego ani tak naprawdę żadnego innego języka. I wtedy właśnie nauka języka obcego jest najskuteczniejsza i wtedy robisz największe postępy. Ja wiem, że to dla wielu osób może być trudne, niekomfortowe, ale właśnie takie podejście jest najskuteczniejsze. W tym odcinku chciałem Ci wytłumaczyć, że to nie jest taka cudowna metoda i że ma wiele wad, o których trzeba pamiętać. Daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Na koniec tego odcinka przypominam, że warto subskrybować ten kanał, jeśli chcesz regularnie dostawać wartościowe porady związane z nauką języków obcych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.